Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień drugi. By rodziny stały się miejscem przeżywania wiary. Wiara bowiem rośnie, gdy przeżywana jest jako doświadczenie otrzymanej miłości i kiedy jest przekazywana jako doświadczenie łaski i radości. Benedykt szesnasty. Dom Józefa i Maryi, w którym narodziło się dziecię, był zbudowany na osobistym zawierzeniu Bogu każdego z małżonków. To zawierzenie pozwoliło im przyjąć i wypełnić nadzwyczajną misję, którą przygotował dla nich Bóg, zrodzenia i wychowania Zbawiciela. Prośmy o to, by nasze rodziny stały się miejscem przeżywania, celebrowania i przekazywania wiary. Dziecię Jezus, wzrastałeś i dojrzewałeś do podjęcia swojej misji w domu wypełnionym zaufaniem i miłością do Boga. Daj naszym rodzinom odkrywać i przeżywać wiarę w dobry, radosny, twórczy sposób. Pomóż rodzicom stawać się świadkami wiary wobec swoich dzieci. Daj im wytrwałość w modlitwie o wiarę dla swoich dzieci, nawet wtedy, gdy dzieci ją porzucają i odchodzą od Kościoła. A samym dzieciom zrywającym z Kościołem daj łaskę powrotu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.